Bon.
Kurwa, dzwona ty ty masz.
Ano mam.
A u siebie w dupie.
No sorry, aż takiego wielkiej dupy nie mam. W tańcu w ruchu wypoczywać. Ej, Rola, poczekaj tam na mnie.
Na co?
Na mnie.
Ale ja już na farmie.
Dobra, w następnym odcinku będę rozrzucał obornik Lizardem. Kto jest za?
Ale...
Słysz, ja. Kto jest przeciw, nie słyszę.
Ja.
Ja.
Ej no.
Dwa głosy.
A za mną jest y, cała ludzkość farminga.
Ta, chyba cały rozrzutnik.
<laughs> Zarzutnik obornika.
<laughs>
A wiecie, ile tam bakterii jest? Chłopy.
A próbowałeś już?
Wiem, bo jestem z gospodarki.
A wiesz ile tam coli?
A właśnie, szukam murzynów do pracy. Ktoś chętny?
Bym ci podesłał jednego, ale u siebie na razie ogarnia.
<laughs>
Ja cię zara pierdolnę.
A ja nie mówię o tobie.
A o sobie.
Nie, o Pawelcu.
<laughs> On tu będzie oglądać.
A ja nie mówię o twoim Pawelcu, tylko o Pawelcu ode mnie z klasy.
No ale on to wiesz, on Pawelec, rozumie Pawelec i wtedy będzie... O kurwa, wpierdol. On chce w...
Ty, Rola, patrz, patrz co się dzieje, patrz co się dzieje.
On... Ja nie widzę cię.
Jezus!
Kurwa nie, no i znowu! Powiem tak, chce mi się pić, nie mam picia, mi się chce lać. To mogę się zgrać.
Dobra, przywaliłem w palety. Trudno się mówi.
Powiem tyle.
<laughs> Jak, szyb, jak szybko dojechałem tutaj, tak szybko to opuszczę.
Co wy... Co ujadasz tą mordą, kurna?
Ej, kupisz mi, ściągniemy nową beczkę na wodę.
Oż kurwa mać jebana sucz.
Rola.
Czekaj, Z W. Mów.
Ech, Jesus.
Mów.
Ty, ta świnia na podwórko wyszła.
Mów.
Ty, ja lecę. Aha. Ej, Rola, kupisz mi jedną rzecz jeszcze? I ty dobrze wiesz, o czym mówię.
Jaką rzecz?
Taka teraz ci powiem dokładnie.
Długa szatana jedzie.
Ci długa szatana to weź, co zrobisz.
Ty, ja to w zakręt nie chcę wejść.
Żeś się minął ze mną.
<laughs> Gdzie ty jedziesz?
A co cię to obchodzi? To jest moja sprawa, gdzie ja jadę, po co jadę i gdzie jadę. Za swoje jadę.
Nie, bo za hajsy z YouTube'a.
E, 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 ty, taki mądry to nie bądź.
<laughs>
Słuchaj.
Bo ty tyle nie zar... Ty tyle nie zarabiasz.
Powiem ci tyle.
Biegać, skakać, skakać, pływać. W tańcu w ruchu wypoczywać.
No ty tańcu w ruchu wypoczywaj, to teraz wypoczywasz.
Rola.
A czyli kurna widzę.
E, Rola, kupisz mi coś?
Co? Lizarda drugiego?
Nie, daj mi, ja ci powiem ile pieniędzy, pięćdziesiąt pięć tysięcy.
Coś chcesz kupić?
<laughs> To już tajemnica moja będzie, to ci pokażę później. Proszę. Albo nie, daj mi, daj mi, czekaj, dziewięć.
Po co ci to? Ja się tu nie zmieszczę!
Daj mi dziewięć. Daj mi sto dziesięć tysięcy, ja ci oddam.
Ja się tu nie zmieszczę! Ziomek pomocy.
Ale dasz mi sto dziesięć tysięcy.
Pomocy.
Ale sto dziesięć tysięcy.
Dam ci.
To poproszę.
No ja już nie potrzebuję pomocy.
Nie, no daj mi, ja ci, ja, ja ci przywiozę coś fajnego.
Z tym bym się akurat bał.
Rola, proszę.
Nie no, z... Case zdycha, no ja nie mogę, no.
Proszę.
To mów gaz, on z gaz.
Czekaj, bo coś ciągnę. sto dziesięć tysięcy, a to chcesz dokładnie? Powiedz mi teraz, to ci dam.
Przyczepkę.
Jaką?
Fajną.
Kurwa nie dam ci, jak kurwa mówisz fajno mi się kurwa cieszysz, to ci kurwa nie dam.
<laughs> No, taką dużą.
Dużą?
No.
Typu?
Największą.
<laughs> Największą kurwa.
<laughs> Proszę cię.
Proszę, proszę.
Rola.
Co?
Dostanę.
Staniesz ale w dupę.
No ej. Słuchaj, chłopie. To daj mi osobne konto chociaż.
A proszę cię bardzo.
Na zdrowie. Biegać, skakać, skakać, pływać.
No i zarąbiście.
W tańcu w ruchu, wypo...
Masz. Masz!
Dziękuję. I ma... Już dostałem, dziękuję.
Tak kurwa osobne konta wyłączyć, kurwa, jak miałby kupować, tak kurwa szlaku trafić.
To ty zapomniałeś o jednej rzeczy, Rola.
Jakiej?
Że masz money moda w tym.
No i co?
<laughs> Moda.
No i co z tego?
No i tanim sposobem stało się, że mam milion.
No to co z tego, ale po pokazać ci coś?
Nie. I wiem, realnie o zero.
O, dziękuję za dwieście tysięcy.
Uwaga, sługa szatana jedzie.
Kurwa nie, wypierdalaj.
<laughs> Nie, żartuję, nie jadę, podczepiam to.
Sługa szatana, kurwa. Kurwa, Lizard, sługa szatana, kurwa, ty.
No bo sam czarnego chciałeś.
Dobra, ja muszę nagrać odcinek, zaraz wracam.
A z czego?
A, że zmieniłem nazwę kanału.
To mamy to zmienić?
A po co ty nagrywasz, ty? To ja bym musiał, kurwa, ile odcinków nagrywać, żeby zmianę, zmieniłem nazwę kanału.
Ale no ty zmieniasz z dwa tysiące piętnaście na dwa tysiące, z dwa tysiące czternaście na dwa tysiące piętnaście, a ja zmieniłem cały.
Co rok zmieniasz? Ej, Rola, Rola, chodź tu do mnie.
Kurwa, nie, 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 nie.
Złap mnie za nogę. Jezus Maria.
Ja pierdolę, kurwa. Dobra, złapię cię.
Czekaj, najpierw ją załaduję, to dopiero możemy się ścigać.
Kurwa, nie. Jak on tym róży, to ja będę dobry. Najpierw mi ty załaduj, wiesz co? Kartofle.
To załaduj.
To chodź mi, chodź, chodź spróbuj załadować ten kurwa, ten pierdolony, ten chuj.
No to musisz ładowarką ładować.
No, ładowarko, kurwa, naładujesz.
A to albo ja idę do sklepu tam.
Wiesz co, ja wolę za...
Ty, Rola.
Co?
Ty lepiej odjedź. Zrób tak jak ten. Cytrus i światek.
Kurwa, jedź, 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 ja cię puszczam, bo to kurna to jest...
<laughs>
Ja pierdolę, kurwa nie. Tam nie ma tyle tego, tego, ty, człowieku.
Zaraz się znajdzie.
Nie ma zboża tyle.
Pszenicy. Tego tu. O, wióry sprzedamy, no. Połączyłem przyjemne z pożytecznym. Tyle w zupełności wystarczy mi.
A ile dokładnie?
piętnaście ton.
O panie.
Rola, ja jadę!
Kurwa nie, spierdalać, spierdalaj, spierdalaj.
A to nie koniec, bo ja jeszcze chcę dwie podczepić. Gdzie ty jesteś?
Ja? A te, tego to ci nie powiem.
A ja widzę, gdzie ty jesteś.
Kto tę łyżkę na środku postawił?
Hehehe, jest kurwa, nadział się.
Dobra, przejedziemy ją.
<laughs>
Teraz musimy zawrócić.
Czego?
Ty, a z czym ty jedziesz? Ty, ja przyczepę samozbierającą podczepię.
Proszę cię Boże, nie.
Kurde, czemu mi L S się zwalił na multi, no? Bo bym zagrał z wami. Chciałbym zobaczyć, jak on to psuje.
Rola to na YouTube wstawi. O, o!
Kurwa! Ja pierdolę, zaczęło mnie rzucać na zakręcie.
Czemu Rola w takich odcinkach jesteś grzeczny?
Kurwa, myślałem, że jebnę w niego.
Ej, weź podłącz tam tę czwórkę, bo to jest trochę za duże.
Rola, oglądałem poprzedni odcinek, co prasowaliście, no jak tego słuchałem, to tak, tak średnio się czułem.
Czego?
Bezpieczny. No w waszej rozmowie.
No z nim to się nie czujesz bezpieczny.
Sługa szatana.
Kurwa, przyjechał?
Ten, ten, ten samochód.
Sługa szatana, kurwa. Z nim się nigdy nie czujesz bezpieczny.
Ty, znak w powietrzu jest!
No jak, słuchaj, jak ty jedziesz, to wszystko może się stać. Znaki nawet lewitują, kurwa, bo nie chcę, żebyś po nich przyjechał.
Akurat siedemdziesiąt, jedziesz, dawaj malina! Dlaczego ty nie omi...
Lubisz to, suko.
Dlaczego ty nie ominąłeś?
Minąłem cię, ponieważ nie chcę z tobą zbliżać się, z bliższego kontaktu mieć.
Dobra, gorszy problem teraz mamy.
Jaki?
Typu walnąłem w drzewo i przyczepa się zblokowała i stoi do góry nogami.
No, jak zwykle. To jest twój po prostu...
Ja bym chciał to zobaczyć na odcinku.
Kiedyś zobaczysz faile Roli. Rola tworzy swój dysk z moimi failami.
No weź, ja mam tysiąc giga zapełniony już połowę. Tam wszystko zdjęcia, filmiki.
Właśnie już to widzę. Już wszystko ze mną.
A ziomek, nie pamiętasz? U urwane koło, to już na YouTube poszło.
A tam jeszcze niepublikowanych tyle było. Ty, Rola, co ja mam zrobić?
Typu?
Typu, nie wiem, przód mi, tył mi podniosło. Kij z tym! Idę to zawiozę do, do świni walić to. Nie, nie będę jeździł tym więcej.
Bo Rola ci nie da więcej jeździć tym.
Dać to by dał, ale... Ale to się bugło, o chłopie.
Rola, jesteś gdzieś w pobliżu?
Nie widzisz?
Właśnie i tak musisz puknąć lekko. Ale musisz traktorem to puknąć.
Słyszysz ten dźwięk?
Słyszę na razie dźwięk silnika, który się zaraz wyskoczy z tej maski. Aha, dobra, to się nieźle urządziłem, ale nie, nie.
Popatrzcie w lewo.
Jezus, suko szatana! No i co ja mam teraz zrobić?
Nie wiem, zestrać się.
Szkoda, tak jak w Ameryce nie można jeździć w lesie. Wiesz, o czym mówię?
Jak?
Te siodła do, do przyczep y, takich tych ciężarowych na tych pick-upach.
A, o to ci chodzi. A ty, ty, psikusie, ty.
Rola, jedziemy!
Kurwa, no nie.
Przez most.
Z W?
Chłopie, ja się w ten most nie wyrobię.
Ja to sobie wyobrażam, jak ty jedziesz teraz.
Prościutko jak po stole. Gorzej, ty, jak ja tu cofnę?
No i właśnie ja nie wiem.
Dobra, kij z cofaniem, jedziemy. Bo nie trzeba cofać. A jak ja tu wykręcę? E, brakuje mi miejsca. osiemset kilo zostało. Rola, kupię sobie ze cztery świnie.
Nie, nie kupię ci.
Proszę. Bo nie chcę tym tak stać.
Nie. Postaw tam gdzieś, kurde, i stoi.
No sprzedamy to, jak to będzie wyglądało?
No mówię, że będzie fajnie.
Nie będzie fajnie teraz.
Jak nie będzie fajnie?
Nie będzie.
Oszukałeś mnie?
Tak. Dobra, a teraz kupisz te świnie, czy, czy tak?
To musisz chwilę poczekać.
Kurde, sam sobie kupię, a nie mam konta. Ty przyspiesz tak trochę czas, o.
A co, chcesz, żeby świnie narobiły?
Srają?
Szczerze? Szczerze?
Co?
Te świnie coś mało jedzą. No nic nie ubywa, no nic po prostu. Dobra, stop czas. Stop czas, Rola. Jedzie, jedziemy to sprzedać.
Co jedziemy sprzedać?
T P.
Sprzedać ci?
Ale, na, ale najpierw zale, załatwimy drzewo owocowe.
Czego?
Zetniemy pięć sosen.
A ci korci coś pościnać.
I lepiej tego nie rób. Wiesz, jak się kończyło nasze cięcie. Gdzie ty jesteś?
Jestem przy farmie, e, sadzę kartofelki.
To zapraszam cię do sklepu.
Po co? Czekaj chwilę, bo ja tu muszę zrobić, wiesz?
A ja mam możliwość sprzedawania, coś mi się nie wydaje. Brak pozwolenia.
Nie, zobacz.
Brak pozwolenia.
Dalej?
To ja już sprawdzam. No co jest, no? Co jest? Przepchać nie mogę. R. Sprzedaj. Jej, sprzedałem. Pieniądze na konto wpłynęły.
Płynęły.
Nie jestem.
Teraz idziemy po rozrzutnik obornika.
Nie rób tego.
No dobra, idę to odstawić do lasu.
Oto mój nowy nick na YouTubach.
Jaki?
Nie, i drzewo!
Zobacz sobie, bo nie...
Oczywiście musiał drzewo walnąć, no. Jezus, kurna, nie, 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 nie,
<laughs>
Powiedz, że na nick patrzałeś.
nie!
Ej, poczekaj, rozsiewacz nawozu podczepię.